To chowamy betoniarkę i już jesteśmy prawie gotowi, tak? Jeszcze tylko ten kudłacz. Pamiętasz, od kogo to? Tak?
Dostałem od Ani.
Dostałem od Ani.
No, od Ani.
Była super. I oddała i było i, i to moje.
To twoje, dała ci Ania, wiem.
No bo to, bo to musiało to być.
A kiedy przyjdzie Ania?
A, a kiedy przyjdzie Anna?
Ania musiała wyjechać na, na jakiś czas, wiesz, w bardzo pilnej sprawie, no.
A musiała być tutaj.
No ale musiała wyjechać.
Musiała tu być.
Ale babcia będzie w domu. No, babcia ugotuje pyszną zupę na delikatnym kurczaczku, bo żadnych słodyczy nie będziesz jadł na razie, bo nie możesz.
Ale nie, bo to, bo musi to być.
No musi być, ale wyjechał.
Dzień dobry. Cześć, Szymek.
Dzień dobry.
O buziaku, będzie nam ciebie brakowało. <laughs>
Cześć, Wiola.
Hej, Ola.
Ej, a co to za spoufałość?
A, my po prostu jesteśmy kolegami.
No to po tatusiu.
<laughs> E, to wiesz co? To może samochodzik, samochodzik zostawimy tacie, a ty pójdziesz ze mną pożegnać się z panem doktorem, dobra? No to hop, idziemy.
Stop.
Mam pocałować na koniec tego misia?
Słuchajcie, to spróbujmy jeszcze raz, bo mieliśmy część nieostrości, może się uda w jednym dublu jeszcze zrobić i wtedy będziemy mieli wszystko mniej więcej, jeśli chodzi o, o, o stan.
Dobra.
Jeszcze jeden dubel spróbujmy.